Przede wszystkim firmy i przedsiębiorstwa wspomagają edukację w ten sposób, że powinny przekazywać wiedzę, dzielić się tą wiedzą, czyli nauczyciele powinni mieć możliwość uczestnictwa w różnych typu seminariach, szkoleniach branżowych, tak aby mogli widzieć, co się dzieje na rynku i żeby mogli poznawać trendy, które jak gdyby idą w świecie i się, że tak powiem, dzieją w danym momencie i będą przyszłością później. Dodatkowo oczywiście sprzęt i wyposażenie szkół to jest bardzo istotne, bo bez wiedzy praktycznej, bez sprawdzenia swoich umiejętności praktycznych nie da się odpowiednio, że tak powiem, wykształcić młodego człowieka w szkole, więc szkoły powinny mieć możliwość posiadania sprzętu, który jest jak gdyby na topie, który pracuje w przemyśle, który jest używany przez profesjonalistów. Więc takie dwie rzeczy uważam najważniejsze są. Uważam, że szkolnictwo branżowe jest kluczowym do rozwoju przemysłu, bo bez nowych pracowników, bez dobrze wykształconych fachowców przedsiębiorstwa nie są w stanie się rozwijać i poszerzać swoich działalności, więc prawidłowo wykształcona młoda osoba no jest kluczowa dla rozwoju przedsiębiorstwa i no jest przyszłością. Tak, obserwujemy braki, szczególnie w naszej branży, która jest mocno techniczną branżą. Widzimy braki po prostu w ilości osób nawet kształconych w takich zawodach jak operator obrabiarek CNC, jak mechatronik, jak różnego typu technik. Widzimy tutaj pewną lukę, która powinna być nadrabiana. Uważamy, że te imprezy, ta inicjatywa WorldSkills i EuroSkills jest kluczową w promocji zawodów, ponieważ tam na tych zawodach są umiejętności, zawody te, które są potrzebne w przemyśle, te, które są w danym momencie potrzebne na rynku pracy, bo historią Euro i WorldSkills jest taka, że te zawody powstały po to, żeby promować po II wojnie światowej po prostu umiejętności, których brakowało na rynku pracy i ta inicjatywa już ma wiele lat ze względu na to, aby właśnie promować wśród młodych ludzi fachowców. To jest bardzo duży problem, prawda, bo nie wiemy, co będzie w przyszłości. To obecnie świat się tak szybko rozwija, że niektóre zawody powstają tak naprawdę w ciągu jednego roku i nowe branże po prostu powstają nagle, tak? No bo nagle mamy chat GPT, który zmienia pewne zasady, pewne zawody będą odchodziły z rynku pracy, a nowe powstaną, tak, które będą wykorzystywały już tą sztuczną inteligencję. Ale w przemyśle możemy pewne trendy zaobserwować, tak, że pracownicy nie chcą wykonywać manualnych, prostych rzeczy, monotonnych, bardziej się wolą skupić na rzeczach interesujących typu roboty, automatyzacja, programowanie maszyn, więc widzimy ten trend, że w przyszłości będzie więcej potrzeba robotyków, automatyków niż osób fizycznie pracujących na produkcji. Przede wszystkim to obserwacja rynku, obserwacja w ten sposób, że my jako firma i wiele czołowych firm z różnych branży organizuje specjalne spotkania, seminaria i to na poziomie uniwersytetów, ale też również szkół zawodowych. Są targi pracy, na których nasza firma i nie tylko nasza się wystawia i tam młodym ludziom po prostu pokazujemy to, co teraz jest dla nas potrzebne, no i to, co jest interesujące, co powinno ich skłonić, że jednak nie tylko takie ogólne wykształcenie typu liceum ogólnokształcące, ale również kształcenie branżowe jest ciekawe i mogą robić ciekawy zawód po nim.